Jeden to mi nawet powiedział, chłopie, za to będziesz siedział.
Dzień dobry. Ten film dedykuję najwyższej klasy specjalistom od niesmarowania śrub, nakrętek i w ogóle wszystkiego. Koła były założone w roku dwa tysiące dwudziestym w styczniu razem z oponami, ma się rozumieć, i od tego czasu, żem ich nie odkręcał, a układ hamulcowy był jeszcze szybciej zamontowany, czyli przed tym były nowe tarcze, nowe klocki, ale ten temat przedstawię w osobnym rozdziale. Na razie się skupię na tym, co jest ze śrubami, czy się odkręcają, czy się nie odkręcają. A ci, co śrub nie chcą smarować, niech nie smarują. Ja smarował, smaruję i smarował będę, nie pierwszy raz to powtarzam. A tak to wygląda. Najpierw spróbuję dokręcić, czy nie są poluzowane. Cholera, nie ma. Ja cię kręcę. Ani drgnie. Czyli z odkręcaniem niech se wsadzą swoje teorie specjaliści suchego przykręcania między bajki albo za czopkę najlepiej tak. Będą później jak górale wyglądać. A tak się odkręcą. Tak się odkręcą, szanowni państwo, śruby, nakrętki, które są posmarowane przed montażem. Nie po górze, tam gdzie jest gwint. Dobra, pójdę na drugą stronę. Już przekwitły kwiaty wiśni i dziewczynę zabrał już ktoś inny. Brudno od smaru jest. Co uczciwe, to uczciwe.
Te tarcze hamulcowe razem z klockami jako nowe były zakładane w roku dwa tysiące dwudziestym. Dokładnego miesiąca nie pamiętam. Przejechałem na nich, powiedzmy zarysowo, nie więcej jak osiemnaście tysięcy kilometrów, a nie mniej jak czternaście tysięcy kilometrów. Nie zapisałem, więc nie będę improwizował. Tak wygląda. O, ale śrubka się odkręca pazurem. Oczywiście przed tym była namazano. Drugo też, czyli już wiadomo, że pójdzie, żeby nie przedłużać filmowego materiału, jak trzymają zaciski. Po przykręceniu też na posmarowanych gwintach. Nie popuściły od skurczybyki. A trzymać trzymią. Czyli odkręcamy. To, że Jorzek najpierw tę śrubę niby fizycznie chciał dokręcić, to żeby pokazać, że śruby posmarowane trzymią do samego końca. Obejdę. Odfrunę walizki, spakuję i już. A gdzie ona tu jest, ta śruba? Ona tu na pewno jest. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie. No jak ją tu dosiągnąć? No, to se muszę przynieść jeszcze kluczyk. Bo tym nie zrobiłem tu wiele albo nic. Przerwa. No to odkręcimy.
Specjaliści od suchych gwintów, wypowiedzcie się. A zacisk nie odleciał. A miał czas odlecieć, ale nie odleciał. To samo. A tata mówi, używaj narzędzia z przeznaczeniem. Ale kto by fotraż słuchał? Specjaliści suchego składania. Macie zastrzeżenia? Nie wprowadzajcie niewinnych ludzi w błąd. I teraz jeszcze krótko wzmianka odnośnie smarowania. Z tym smarowaniem to tak powiedzmy ostrożnie, mimo że go proklamuję na lewo, na prawo, żeby nie było tak jak w tej dyskusji w lesie, gdzie niedźwiadek spotkał zajączka i pytał się go: zajączku, ile ważysz? A zajączek mówi: dwadzieścia kilogramów. Zajączku, ale bez jaj. A bez jaj to tylko dwa kilogramy. I tak samo z tym smarowaniem. Yy, tak, yy, klocek, który był przechodzony, szerokość dwanaście osiem. A powiedzmy tu kompletny z tym, bo tam też będę mierzył kompletny. Yy, trzynaście trzy. Nie będziemy się tu wdawać w wielkie sprawy. Nowy klocek ma szerokość piętnaście na okrągło. Druga strona nowego klocka tak samo piętnaście.
Natomiast stary to jest klocek od strony y, tłoczka dwanaście i pół. Zawsze w jakiś dziwny sposób są bardziej zdzierane od strony tłoczka, ale to jest standard. Ja zarówno jak i tarcza, tak i klocki są zużyte w sposób no, normalny, eksploatacyjny. No i cóż tu więcej, więcej rzec. No to chyba, chyba wszystko. Teraz stare klocki pójdą znowu do przetoczenia, przerównania, bo jeszcze mają, jak to, nie wiem czy to widać, ale to tu zmierzę. Jeszcze mają do dyspozycji prawie cztery milimetry. Po wyrównaniu mogą iść na nową tarczę. Jeszcze szczegół, to jest tarcza zdjęta przed chwilą z auta. Od eksploatacji tu są takie randki. To jest zupełnie jak najbardziej normalne, typowe i nieuniknione zarazem. Jak długo po tym szedł klocek, tym co szedł od nowości, to sobie tutaj w jakiś sposób radzi. I dopiero, ale to jest takie jakieś twarde szkliwo, mało niewiele i zaczyna to klepać. A to tylko w związku z powyższym, że te randki, tarcza się zacznie nagrzewać, wszystkie prawa rozszerzalności są i to ta, taką tarczę trzeba przeplanować. Ona nie ma równo. Sprawdzałem, ale to sobie u siebie możecie popatrzeć. Wygląda, że jest równo, ale nie ma równo. Tarcza, klocki do regeneracji. Tarczę zastępujemy tarczą przeregenerowaną. Tu akurat, że kupił klocki, to są nowe. Jak będzie serwis, o ile się nic po drodze nie przydarzy, ma się rozumieć złego, to będzie zamiana z kolei na te, ale już przeplanowane, przerównane na maszynie. Później będą znowu te równane i tak się to kręci. No i tak się robi serwis układu hamulcowego. Bezkonfliktowo, bezproblemowo. Jedną ręką, a drugą ręka może co najwyżej nic nalewać do kieliszka. Zobaczymy drugą stronę.
No to specjaliści od suchego skręcaniu nakrętek śrub, wypowiedzcie się przed czasem. Tak samo pierwsze sprawdzę przykręcenie. Czyli co, jest cokolwiek odkręcone? Czy się mi to tylko zdo? A tak się odkręcą posmarowane śruby. To akurat są nakrętki. Jeszcze smar widać. W paluszkach. Ktoś ma coś do powiedzenia w sprawie smarowania śrub, nakrętek, dowolnych gwintów, wszystkich gwintów?
Tak, a teraz zademonstruję, jak szybko można wymienić klocki hamulcowe. Tak? Proszę? Dobra, teraz nie ma czasu. Pójdzie. A, widzę, widzę. <laughs> U mnie, bo pod uszczelkami jest smar bezkwasowy, więc temat cofnięcia tłoczków jest tematem zerowym. Abych się uparł, to i to w palcach wcisnę. Jeden klocek wyciągnięty, drugi klocek wyciągnięty, ale teraz szczegół. Co zrobić z tym tu? Zakładając, że daje się nowe klocki. A tego nie tłumaczą z tymi randkami. I tu są problemy natury fizycznej. No i w zasadzie wszystko dalej jest normalnym standardem. Temat przedstawiłem, a konkretnie chodziło o smarowanie gwintów.
To jest opona zimowo, a jako że ją jeżdżę cały rok na zimowych oponach, opon nie zmienią. Jeździła cały rok dwa tysiące dwudziesty, cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i teraz. I tak wygląda zużycie bieżnika. A resztę jest do indywidualnych interpretacji. Kilometry widać opon zimowych w lecie nie drżą, natomiast czas ich niszczy. Co uczciwe, to uczciwe. Jak będzie dane dojeździć do jesieni, to będą nowe. Bez względu na to, że bieżnik jest zupełnie perfekcyjny, aczkolwiek nalepiany. To tylko tyle, że tak powiem, z dziedziny opony. Tak wyglądają tarcze hamulcowe po przejechaniu. Nie zapisałem, nie będę zgadował, ale ileś tam tysięcy kilometrów. Generalnie są równe. Ktoś powie, że są równe, ale są bardzo nierówne. To tylko taka złudna równość i dlatego ja uważam, że tarcze powinny być zregenerowane. I szczegół. Fabryczna grubość tarczy jest dziewiętnaście milimetrów. Tam w tej chwili będę czytał osiemnaście i siedem dziesiątych milimetra. A może być eksploatowano fabrycznie do siedemnastu milimetrów. Resztę niech sobie każdy sam wyobrazi, dopowie. Tu są takie randki. Zupełnie te normalną, eksploatacyjną sprawa, nie ma tu nic ani odkrywczego, ani nienormalnego. Na drugiej tarczy zupełnie tak samo. Z tej strony troszkę mniejsze są te randki, z tej trochę większe. Pozornie jest równo, ale wystarczy tak palcami przejechać i czuć, czuć tę nierówność, ale ta nierówność jest dalej w zasięgu regeneracji tarczy. osiemnaście siedem dziesiątych milimetra do siedemnastu może być eksploatowano. Z mojej strony wszystko. Aha, jeszcze jeden szczegół.
Klocki zostały zdarte w miarę, w miarę równo, a jeden bardziej. I ten zestaw klocków już nie powinien podlegać pod regenerację, bo jakby dokoptował innej rasy, może być już trochę zmiennych za bardzo, więc klocki dopiero wtedy można równać, jeżeli są z tego samego gatunku, czy z tego samego gniazda. To by tak z mojej strony było wszystko. Przegląd tyłu. Najpierw sprawdzę, czy się koła nie po, poodkręcały, bo były podkręcane na smarze gwinty. O, ja cię kręcę. A, szczegół. Jasne. Teraz. Nic. Ani drgnie. No to odkręcamy. O, coś, coś nie chciały popuścić, mimo że na smarze podkręcane. A psiokrem. Ach, tego muszę z hamulca spuścić. A teraz to już idą w palcach.
A tak chodzą bębny wyposażone w mój system. A dalej w standardzie. Wyłączę kamerę, zobaczę później drugą stronę. No to ostatni zapis serii smarowanie gwintów. Ostatnie koło, które było przykręcane na gwintach posmarowanych. Ostatnie sprawdzenie, czy popuściły, czy nie. Jakby były popuszczone, to by chyba się kręciły. Także jest na pełnym dynamometrze, żeby nie było. I powiem tak, żadne śruby, gwinty, które smaruję i przykręcą się, nie rozkręcają.
Same ma się rozumieć. Się nie odkręcają i tylko mam dwa wytłumaczenia. Albo to jest cud, bo i tak może być, albo to jest niewiedza tych wszystkich wyszkolonych niejednokrotnie z dyplomami analfabetów, którzy nic nie wiedzą, żadnego doświadczenia nie mają, a ludziom ciemnotę do łbów wciskają. Moja opinia na ten temat. I ostatni manewr, ostatni manewr w celu pokazania, jak schodzą bębny hamulcowe z zastosowaniem mojego systemu. Mogę powiedzieć mojego, chociaż tak naprawdę to nie ma mój, ale od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku stosowany przeze mnie, między innymi. Ma ktoś zastrzeżenia? Proszę zgłaszać. Życzę Państwu sukcesów. Czy wnioski wyciągniecie, czy nie. Nie mój cyrk, nie moje małpy. Ja się podzielił szczegółami technicznymi.